Jeden z wielu poglądów na sytuację z emigrantami wygląda tak. Wszystko, co się dzieje przy granicy z Białorusią, ma ścisły związek z przeprowadzeniem ataku na Iran. Ameryka nie wie, jak zachowa się Rosja i Chiny, dlatego całe zamieszanie z uchodźcami przy polskiej granicy. Uchodźcy są wykorzystani jako pretekst nie dla Rosji, tylko dla NATO, aby mogli ustawić swoje wojska przy granicy z Rosją na wypadek ataku na Iran. Wszystko zacznie się dziać w ciemności, dlatego nastąpi wyłączenie prądu w krajach Unii Europejskiej na długi czas. Gospodarka jest celowo zahamowana, ponieważ zbliża się konflikt. A was, drodzy Państwo, zostawiam z pytaniem, kto tak naprawdę dowozi emigrantów w miejsce granicy, bo nie jest to ani Rosja, ani Białoruś. Jest to te państwo, które chce mieć pretekst do wprowadzenia zachodnich wojsk pod granicę wschodnią. A to, kim jest ten kraj, zostawiam już waszej wyobraźni. Róbcie zapasy, bo czasu mało. Imigranci są dostarczani z Turcji. Są nieświadomi tego, że są wykorzystani do konfliktu. Rosja nie ma interesu wysyłać imigrantów, tylko NATO. Dzięki temu wojska Zachodu mogą zbliżyć się w naszym kraju, Polsce, bliżej granicy wschodniej. A to, co mówią wam w telewizji, jest odwrotnością tego, co jest naprawdę. Cały cyrk ze Srowidem to jedno wielkie tajne przeszkolenie ludności na wypadek sytuacji kryzysowych. Przeszliście nieświadome szkolenie wojskowe. Na rozkaz siedzicie w domu i robicie zakupy w wyznaczonych godzinach, a do lekarza mogli się dostać tylko poważnie chorzy. Tak dzieje się jak na wojnie. Miejcie w zapasie wodę i jedzenie, i leki dla siebie i swoich bliskich, bo czas, który nadejdzie, będzie bardzo trudny dla całego świata. W przeprowadzeniu tego toku rozumowania widzę błędy wynikające głównie z tego, że spojrzenie jest zbyt wąskie i płytkie. Atak na Iran nie jest celem, a pośrednim działaniem globalistów. Celem jest utrzymanie globalnej władzy w tych samych rękach. Rzeczywiście emigranci są wykorzystani do innych działań niż im się przedstawia, ale emigranci nie są dostarczani tylko z Turcji, która jest w odczuwaniu z Rosją i Iranem. Turcja, będąc krajem muzułmańskim i czując jak kraje muzułmańskie, jest również w NATO, jest pomostem z Europą i krajami chrześcijańskimi.
Rosja rzeczywiście nie ma interesu dążenia do konfliktu z NATO, ale może zostać zmuszona sytuacją globalistów do posunięć groźnych dla Polski, co aktualnie doskonale robi nieludzki człowiek o osobowości bestii, który twierdzi, że Białystok należy do Białorusi, a w ślad za nim inne bestie w ludzkiej skórze, podobne do Bandery, którzy mu wtórują i zbierają wokół siebie osoby środowiska patologicznego, groźne zdrowemu społeczeństwu poprzez ogromny potencjał nienawiści, jaki mają w sobie. To jest ogromna mniejszość, patrząc procentowo, ale wystarczająco jest ich wiele ilościowo, aby wprowadzić ogromny lęk i uruchomić rzeczywiste rzezie między Polską a wschodnim sąsiadem. W rzeczywistości, gdyby nie było gróźb, a odwołanie się bez atmosfery strachu do serc mieszkańców Grodna, Świsłoczy, Kamieńca czy Brześcia, mimo że zamieszkiwała tam w większości ludność polska przed 70 laty, która była wywożona, ciemiężona, umniejszana i której utrudniano życie oraz wzrastanie w dumie, honorze i wolności, urzeczywistniając brzemię pewnej ideologii, a gdzie aktualnie Polacy nie są większością, to ogólnie mieszkańcy dobrowolnie wybraliby opcję nieaktualnego prezydenta, Białystok do Białorusi, a Grodno do Polski. To wynika z moich prywatnych odczuć po rozmowach z przeciętnymi Białorusinami, jakże zlęknionymi i proszących o największą dyskrecję, twierdzącymi, że wyprą się swoich słów, gdyby rozmowa wyszła na jaw. Cyrk ze Srowidem nie jest tajnym przeszkoleniem ludności, a zwykłym braniem za mordę i ma taki sam cel jak reżim sanitarny, jak każdy inny reżim pod inną nazwą, z innymi pretekstami. W innym wypadku po co obozy koncentracyjne oprócz Europy również w Kanadzie czy Australii? Blokada gospodarcza, problemy energetyczne, logistyczne, blokowanie sieci dróg, wyłączanie z ruchu, tworzenie ślepych dróg, ograniczanie ilości pasu ruchu, tworzenie dróg jednokierunkowych z dwukierunkowych, podnoszenie cen, śledzenie, kontrole, mandaty oraz paraliż funkcjonowania administracji i służb, a w końcu blokowanie informacji po wcześniejszych zawirowaniach i propagandzie oraz cenzurze jest ogólnym trendem elity globalnej do utrudnienia i uprzykrzenia życia w każdej dziedzinie i na każdej płaszczyźnie, aby mieć kompletną kontrolę nad biednym fizycznie i upodlonym społeczeństwem, skłóconym, zdezorientowanym, chorym fizycznie, mentalnie i duchowo, aby nie stanowiło zgranej, zdrowej, zjednoczonej, świadomej masy ludzi.